Prezydent miasta ogłosił nabór na członków Komitetu Rewitalizacji Miasta Puławy. W założeniach komitet ma być swego rodzaju forum współpracy i dialogu mieszkańców z organami miasta w zakresie przygotowania, prowadzenia i oceny rewitalizacji naszego miasta. Komitet ma reprezentować lokalne środowiska społeczne, gospodarcze, mieszkańców miasta czy organizacje pozarządowe. Do zadań członków tego gremium należeć będzie opiniowanie dokumentów dotyczących rewitalizacji czy przedkładanie prezydentowi propozycji działań, które mogłyby wyjść naprzeciw potrzebom i oczekiwaniom mieszkańców.
Do trzydziestego stycznia czekamy na zgłoszenia potencjalnych członków Komitetu Rewitalizacji i ten Komitet Rewitalizacji będzie takim ciałem doradczym prezydenta miasta Puławy, który będzie pomagać w tworzeniu gminnego programu rewitalizacji. Ten gminny program rewitalizacji to jest taki, taki dokument, w którym będą przyjęte różne projekty, zarówno takie infrastrukturalne, jak też projekty miękkie, społeczne, które będą realizowane tutaj w czterech obszarach wyznaczonych w naszym mieście. I osoby, które byśmy chętnie widzieli w tym komitecie, powinny być zaangażowane społecznie, mieć jakiś pomysł na rozwój miasta. Mogą to być zarówno osoby mieszkające w tych wyznaczonych obszarach rewitalizacji, jak też w ogóle mieszkańcy spoza tych obszarów, osoby, które prowadzą działalność gospodarczą w naszym mieście lub zamierzają rozpocząć taką działalność, a także przedstawiciele organizacji pozarządowych, organizacji społecznych działających w naszym mieście. I serdecznie zapraszamy do, do aplikowania. Szczegółowe informacje i formularz zgłoszeniowy można znaleźć na naszej stronie.
Zgodnie z przyjętą uchwałą komitet powinien liczyć nie więcej niż dziewięciu członków. W jego skład mają wchodzić mieszkaniec obszaru rewitalizacji, właściciel nieruchomości znajdującej się na obszarze rewitalizacji, mieszkaniec spoza tego obszaru, osoba prowadząca działalność gospodarczą w Puławach, dwaj przedstawiciele organizacji pozarządowych, po jednym przedstawicielu organów władzy publicznej, Urzędu Miasta oraz Rady Miasta. Jeśli liczba kandydatów będzie większa, o tym, kto zasiądzie w komitecie, zadecyduje losowanie. Nabór na członków Komitetu Rewitalizacji Miasta Puławy potrwa do trzydziestego stycznia. Formularz zgłoszeniowy oraz wszelkie potrzebne informacje można znaleźć na stronie internetowej Puławskiego Magistratu.
I ty możesz znaleźć się w gronie naszych zadowolonych klientów. No to co? Robimy logo?